Szanowni Państwo, witamy serdecznie z Palant Areny, z ulicy Wawelskiej 5, z terenów Skry Warszawa.
Okej, zaraz wszystko odwrócimy, także zacznijmy może od przywitania drużyny gospodarzy.
Rozpoczynamy dzisiaj Mistrzostwa Polski w Palanta 2020. Ja nazywam się Maciej Steinborn, ze mną jest Bartłomiej Długosz.
Czyli zapraszam najpierw na środek, tutaj po lewej stronie PSPal Warszawa, całą reprezentację.
Witam serdecznie.
Wielkie brawa dla Warszawy.
Zaraz.
Zaczynamy przywitanie drużyn.
Po lewej stronie jedna osoba z przodu, cała reszta w rzędzie za nimi.
Chodzi Warszawa jako pierwsza,
Za nimi, za nimi, za nimi, tyle tłumaczenia. Jedna osoba z przodu, wszyscy w rzędzie z tyłu, za nimi. W jednym rzędzie, dokładnie.
Zawodnicy ustawiani gęsiego, prezentacja drużyn.
Okej, to przejdźmy do drugiej drużyny. Druga drużyna, druga najstarsza, czyli 2015 rok założenia, aktualni mistrzowie Polski, PSPal Trójmiasto.
czyli Trójmiasto teraz będzie. Aktualni mistrzowie Polski PSPal Trójmiasto.
Przywitani owacyjnie tutaj w Warszawie. Postarają się na pewno obronić tytuł. Przypomnijmy, dzisiaj 8 drużyn zmierzy się o tytuł tej jedynej, najlepszej drużyny palantowej w kraju.
Okej, mamy już dwie drużyny. Pójdziemy teraz do trzeciej najstarszej drużyny. Drużyna, która się reaktywuje, czyli PSPal Kraków.
Może przełączymy na Łukasza teraz. Nie? PSPal Kraków.
Wielka niewiadoma, dawno ich nie było.
Wielkie brawa, tak, trybuna też powinna bić brawa, słuchajcie, po to ona
Trenują, zobaczymy, co pokażą.
Trenują regularnie tutaj PSPal Kraków, który ja reprezentuję również.
została ustawiona, żeby tutaj bić brawa. Jedziemy na żywo na Facebooka, to na pewno ktoś ogląda, może 5 osób, może 15,
Przyjechaliśmy po złoto.
Powodzenia, Bartku.
A nie dziękuję, Maćku.
ale warto bić brawa. Przejdźmy teraz do kolejnej, czwartej drużyny. Wicemistrz Polski 2019, PSPal Rzeszów.
Wicemistrz Polski w tym momencie, czyli Rzeszów.
Z dalekiego Podkarpacia do nas zawitali.
Rzeszów.
Wielkie brawa.
Nieco osłabiona drużyna, ale będą walczyć jak zawsze.
Troszeczkę się dosuń, Maksiu, do prawej, do prawej, zrób, nie, do lewej, do lewej, przepraszam, do mojej prawej, okej. Dobrze, no to przejdźmy teraz do południa Polski, czyli drużyna LKS Cyprzanów.
Drużyna ze Śląska z bardzo bogatą tradycją palantową.
LKS Cyprzanów. Palantową i szlachbalową, ale dzisiaj gramy stricte w Palanta. No, chłopaki trenują.
Uczestnicy poprzednich mistrzostw. Przypomnijcie, jak poszło ostatnio.
Zobaczymy.
Ostatnio nieciekawie, nie? Prawda?
No jesteśmy ciekawi jesteśmy tej drużyny.
Średnio. Średnio, średnio. No i zapraszamy tutaj najnowszą drużynę, chociaż z doświadczonymi graczami.
Widzimy składy troszkę inne niż na ostatnich mistrzostwach. Zobaczymy.
PSPal Grabów!
PSPal Grabów, dzika karta.
Dzika Karta również drużyna z ogromnymi tradycjami palantowymi. U nich co roku w każdy wtorek po Wielkanocy organizowane jest święto Palanta, jednak to jest mocno świeży skład.
Okej, mamy 6 reprezentacji. Mamy 6 reprezentacji, z czego będzie 8 drużyn. Dwie drużyny gospodarzy, dwie drużyny mistrza Polski.
Jednego tutaj widzę tylko doświadczonego zawodnika, który właśnie trzyma karteczkę z napisem Grabów.
Czyli PSPal Trójmiasto gra drużyną A i drużyną B. PSPal Warszawa również ma drużynę A, drużynę B.
Jeszcze jako ciekawostkę powiemy, że w Grabowie urzęduje król Palanta, pan Adam Rapacki.
Jeszcze przejdźmy do
Tak jest.
Pozdrawiamy serdecznie.
przedstawienia sędziów, którzy tutaj będą nam pilnować, żeby
Pozdrawiamy serdecznie pana Adama.
Warszawa i Trójmiasto wystawiają po dwie drużyny.
gra miała prawidłowy przebieg. Pamiętajcie, żeby Sędziami nie dyskutować.
Więc będzie drużyna Warszawa A, Warszawa B i tak samo Trójmiasto, Trójmiasto A, Trójmiasto B.
Mamy powtórki, możemy zrobić wideoweryfikację, ale uwaga. Wiadomo, że to będzie no, tak naprawdę debiut wideoweryfikacji w Palancie, bo wątpię, żeby przed wojną coś takiego mieli.
W sumie 8 drużyn.
8 drużyn, niedługo zaczynamy walkę.
Dlatego umawiamy się tak. Jeżeli chcemy coś sprawdzić, mamy jedną wideoweryfikację na zmianę. Czyli jeżeli mamy zmianę jedną, mamy wideoweryfikację, kapitan zgłasza do sędziego w ciągu 3 sekund chęć obejrzenia powtórki.
Posłuchamy Łukasza, wytłumaczy, jak dzisiaj gramy.
Czyli mówimy powtórka, stop, zatrzymujemy, wtedy w ciągu 3 sekund.
Pasowałoby przyłączyć na Łukasza może, wiesz? Żeby słychać było Łukasza w transmisji, to co?
Jeżeli to będzie dłużej, jedziemy dalej. Tak jesteśmy systemowo umówieni, że tak powtórki będą możliwe. Wtedy sędziowie tutaj mają podgląd. Jak widzicie, oni oczywiście oceniają, sędzia boczny podchodzi, też decyduje, wtedy jest decyzja jedna i gramy dalej. Zobaczymy, jak to wyjdzie, to wiadomo, że to będzie testowo. Okej, przejdźmy do sędziów. Sędzia numer 1. Bartek Sątowski. Wielkie brawa dla niego. Sędzia numer 2. Andrzej Topa. Wielkie brawa.
Nasi dzisiejsi sędziowie.
Sędzia numer 3. Miłosz Denik.
Bezstronny zespół sędziów oczywiście.
Wielkie brawa.
Z największą owacją grający być może dzisiaj sędzia
Okej, czyli tak wygląda właśnie Palant powraca, czyli jak Palant powraca, tak to właśnie wygląda.
Miłosz z Trójmiasta.
Mamy nadzieję, że będzie to ciekawy turniej, ale jeszcze przyciszmy. Kiedy ja powiem PS, wy mówicie PAL. PS! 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 Elegancko. Mistrzostwa Polski w Palanta 2020 uważam za otwarte!
A więc już teraz mistrzostwa zostały oficjalnie otwarte.
Okej. Słuchajcie, jeszcze jedna ważna informacja. Programy meczowe. Programy meczowe są rozwieszone.
Za moment przejdziemy do pierwszych meczów.
Te fioletowe to są programy meczowe, tutaj wszystko napisane.
W pierwszym meczu, przypomnijmy, spotkają się PSPal, Trójmiasto B.
Mamy też wydrukowane sztuki pojedyncze, one są pod tamtym namiotem.
Z drużyną PSPal Rzeszów.
Tam to też są długopisy. Można sobie pobrać program meczowy, uzupełniać wyniki, żeby cały czas pilnować, kiedy która drużyna gra. Tam jest wszystko napisane, z drugiej strony są zasady gry, żeby sobie przypomnieć. A teraz przejdźmy już do pierwszego meczu. Także wielkie brawa, dziękujemy i zaczynamy!
PSPal Trójmiasto B jest to debiutant, tak naprawdę, tych mistrzostw.
Do meczu ja tylko jeszcze powiem, przygotowuje się oczywiście PSPal Trójmiasto B i PSPal Rzeszów.
Drużyna A jest to obecny mistrz Polski.
Tak będzie wyglądał pierwszy mecz.
Rzeszów obecny wicemistrz.
Zrobimy losowanie zaraz, kto wybija, kto łapie.
Bardzo ciekawy mecz na starcie.
Całą resztę proszę o mocny doping dla jednych i drugich. To jest bardzo istotne, żeby tutaj doping cały czas towarzyszył nam, żeby to naprawdę było fajne, bardzo atrakcyjne widowisko. Ja już poproszę kapitanów drużyn.
Będzie jeszcze krótka rozgrzewka i tutaj losowanie stron.